Wyprowadzony teren co roku już już to już lat parada konna na rynku Pszczyńskim się odbywa. Będzie miało, mamy nadzieję, ogromną wyrównać. O bezpieczne odprowadzenie koni na miejsca, a już za momencik pokaz ułanów, dosłownie za, za dwie, trzy minutki. Prosimy, aby Państwo pozostali z nami przy barierkach, bo na pewno będzie na co popatrzeć.
Piana z pyską idzie se lecieć. Hmm? Piana z pyską idzie se lecieć.
Zwroty w różnych kombinacjach. Także to wszystko miało pomóc im nauczyć się ułanom e, przemieszczać trudne e, przeszkody terenowe. W momencie, kiedy oddział przemieszczał się drogą, jechali w innym szyku, jakieś przewężenia, mostki. Oczywiście musieli również manewrować podczas walki. W związku z czym wszystkie te figury, które będą wykonywać, miały ich do tego właśnie przygotować. Dowódca jednym rozkazem był w stanie skierować w odpowiednią stronę taką liczbę ułanów w takim szyku, w jakim w danym momencie było to potrzebne na polu walki. Na początku zawsze muszą odliczyć, dlatego że każdy ułan w szyku ma swój numer, co powoduje, że w danych kombinacjach danym numerkiem znajduje się na różnych pozycjach, ale zawsze na tych samych, one się nie zmieniają dla danego numeru. Dwa małe kółka, ale udało się. Ułani z tego typu oddziałów jak nasz, właśnie na takich zawodach w lancy, w szabli, tam są również skoki, ujeżdżenie.